Przed nami Google Nexus, a więc najnowsze urządzenie przygotowane przez firmę Asus wspólnie z Google. Siedmiocalowy tablet. Warto na pewno na początku przyjrzeć się, co mamy na zewnątrz, bo od tego na pewno zacznie się nasze spotkanie z takim urządzeniem. Przede wszystkim zacznę od końca niejako, czyli od tego, co mamy z tyłu. Z tyłu mamy bardzo ładną mm, powierzchnię z tworzywa sztucznego, która sprawia wrażenie jak skóry, znaczy jakby to była skóra, czy też lekko gumowana powierzchnia, dzięki czemu takie urządzenie nam się nie, śli-, nie ślizga w rękach. Jak widać, jest to urządzenie siedmiocalowe, dzięki czemu możemy spokojnie w jednej dłoni taki, e, taki tablet trzymać, a dzięki tej powierzchni nie będzie nam się ślizgać. Z tyłu oczywiście widać jeszcze głośniki, które nam się troszeczkę tutaj schowały przy naklejce. No i oczywiście logo producenta. Po boku włącznik, a także regulacja głośności, wyjście mikrofonowe, kolejne wyjście mikrofonowe, złącze czteropinowe, które będzie wykorzystywane głównie do, poprzez akcesoria przygotowane dla tego urządzenia, a tutaj mamy wejście mikro U S B i wyjście słuchawkowe, abyśmy mogli cieszyć się muzyką także na słuchawkach. Przechodzimy do samego urządzenia. Tu oczywiście jeszcze kamera, która będzie wykorzystywana zapewne częściej do mm, konferencji czy też komunikacji ze znajomymi, aniżeli do robienia zdjęć. We wnętrzu, we wnętrzu mamy procesor Nvidia Tegra trzy, a więc bardzo wydajny czterordzeniowy procesor, de facto więcej niż cztery, bo mamy tutaj cztery rdzenie, dodatkowo piąty rdzeń odpowiedzialny za mniej wymagające zadania, czyli jeżeli przeglądamy strony internetowe, z automatu korzystamy właśnie z tego rdzenia, który jest delikatnie mówiąc słabo wydajny, ale przy takim korzystaniu jak właśnie przeglądanie stron nie potrzebujemy nic więcej, a urządzenie dzięki temu zużywa znacznie mniej energii. Poza tymi cztery plus jeden rdzeniami mamy także dwanaście rdzeni graficznych, a to sprawdzi się z kolei w grach, dzięki czemu ta płynność, szybkość animacji, także dodatkowe efekty świetlne, fizyka będzie naprawdę najwyższej jakości, czyli udowadniamy tutaj, że na siedmiu calach także można grać w najnowsze tytuły i nie ma się tutaj tego, to urządzenie czego wstydzić. Co więcej można powiedzieć? Więcej powiedzieć można, że mimo siedmiu cali mamy tutaj rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Co to znaczy? To znaczy, że udało nam się w siedmiu calach upchnąć to, co generalnie upycha się raczej w dziesięciocalowych urządzeniach. A więc mimo tego, że ekran jest mniejszy, to zobaczymy na nim tyle samo treści, co na przeciętnym dziesięciocalowym tablecie. Co więcej, na rynku polskim pojawi się wersja szesnastogigowa, a więc mamy tutaj szesnaście giga pamięci plus giga, jeden giga ramu używanego na co dzień w czasie korzystania z systemu. A właśnie, jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem, a to może i dobrze zostawiłem ją niemalże na koniec. Coś, czego tutaj nie widać, a kryje się właśnie pod napisem Nexus, jest to chipset odpowiedzialny za komunikację N F C, czyli Near Field Communication. Mówiąc w telegraficznym skrócie, możemy bardzo szybko przesyłać dane między urządzeniami, ale także Na wielu rynkach, w Polsce niestety jeszcze nie, dokonywać na przykład płatności zbliżeniowych. Osoby, które korzystają z kart zbliżeniowych, wiedzą już, jak łatwo płaci się za hamburgery czy też za, za, za gazetę w takim systemie. Tutaj nie będziemy musieli nawet sięgać do portfela po kartę zbliżeniową, bo wszystko będzie, za wszystko będzie odpowiedzialny właśnie chipset ukryty pod powierzchnią tylnej obudowy. Dodatkowo mamy tutaj łączność Wi-Fi i Bluetooth dla tradycjonalistów, więc nadal można prze-, przesyłać dane tradycyjnie. Co jeszcze? No tak naprawdę na koniec chyba warto powiedzieć o cenie, no bo każdy się zastanawia, bardzo fajne urządzenie, ale ile to może kosztować? Kosztuje niewiele, dlatego że jak na, na tablet z, z tak wydajnym procesorem, z tak dobrej jakości ekranem, siedmiocalowy, tak zacnego producenta, został wyceniony w tej chwili na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc magiczna granica tysiąca złotych nie została przekroczona i myślę, że użytkownicy będą tutaj bardzo usatysfakcjonowani, decydując się na zakup takiego właśnie tabletu w momencie, kiedy podejmują decyzję, czy dziesięć cali, czy siedem. Myślę, że w chwili obecnej przy siedmiu calach trudno znaleźć będzie coś ciekawszego.